Wywyższamy Cię.
Tak pięknie śpi, tego zobacz.
Książę chwały,
Ona ma taką buzię, jak tak się urodziła, no nie? Takie rysy twarzy swoje. Już.
Nasz
No jak ładnie oczki zamknęła, co nie?
No.
Boże Ty,
Nasza córeczka piękna.
pełen łask,
Śpi sobie, kochany kotek.
Panów Pan,
Najedzona jest, zjadła mleczko.
potężny Bóg,
Pogłaskam po nosku.
wielki Król, żyjący wiecznie Bóg, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, boś Ty potężny jest. Boże,
Jest to myźnię po policzku delikatnie, żeby się lekko uśmiechnęła. Nie tym drugim.
wywyższamy Cię,
Od spodu takiegoś. A, śpi już za głęboko już.
Panie, wywyższamy Cię.
Nasza córunia.
Hmm?